Dzień dobry. Dzisiaj z tej strony Globart. Dzisiaj zajmiemy się zrobieniem paska, który miga, a następnie zbudujemy pułapkę. Najpierw ustawiamy tory z czujnikiem, następnie zakręcamy i budujemy zasilane tory. Gdy to zrobimy, zasilamy wszystko, a raczej tylko te tory zasilane i kładziemy wagonik. I proszę, to efekt. Może to być na przykład strzałka. Teraz tak, zajmiemy się. Następna rzecz, którą zbuduję, to pułapka. Potrzebne rzeczy do wykonania to tak: lepki tłok, czerwony proszek, przekaźnik, czerwona pochodnia. Więc budujemy sobie jakąś tam ścianę. Dajemy na niej przycisk. Robimy wielki dół. No i na dnie lejemy lawę. Z drugiej strony też budujemy ścianę, a lawę zakrywamy. Po drugiej stronie robimy dół i wsadzamy tutaj lepkie tłoki. O tak. No. Tutaj dajemy czerwoną pochodnię i od tego doprowadzamy redstone'a.
Wszystko zakrywamy. Następnie naciskamy przycisk i wpadamy do lawy. Wejście samo się zeruje, więc po zginięciu jednego członka drugi może spokojnie też zginąć. Na tym koniec dzisiejszego odcinka. Cześć!